Hej, tutaj Janek jeden zero pięć i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii Shakes and Fidget. Jest też odcinek dwunasty, chyba dwunasty. No więc zacznijmy w sumie, ale, a wy możecie oczywiście stawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Już jest aktualnie dziewięć subów, więc jeszcze jeden i będzie dziesięć. No ta piękna matematyka. Okej, więc ogólnie jest to weekend e, tego expa. I nawet w ogóle miałem misję bądź, bądź czerwoną, która miała dwa miliony expa w ogóle. Tam mam milion. Wiecie, jest jakaś lepsza? To jest najlepsza. Następną misję, bo ogólnie staram się dzisiaj za bardzo nic nie robić, żeby więcej było na odcinek po prostu. Nic jeszcze dzisiaj nie wrzucałem. Jeszcze mam dzisiaj dwie walki tutaj mam do pokazania z lochów, które chyba jedna była bardziej szczęśliwa, a druga tak okej była. Więc czekajcie, to sobie wrzucimy. Jak tam już z tym? Już jest jeszcze dwa dni i koniec drugiej aury. Teraz w sumie do kowala chodźmy, żeby to wrzucić. Tutaj. Okej. W sumie tutaj chyba już jeszcze tutaj nie patrzyłam, zwiększyłem wytrzymać trzy razy, to za chwilę to zrobimy. Okej. Więc tutaj ogólnie już trochę lepiej mi idzie, mam całe dwanaście run. Według mnie jakoś na S trzydzieści sześć mi to trochę szybciej szło. Kupiłem sobie tak poza tym szybkość jednak tutaj, żeby to jednak trochę szybciej poszło. Ja mogę sobie kupić do tego? Niestety nie mogę. Prawie bym to ofiarował. <laughs> Okej, więc zróbmy po prostu tak, no to jeszcze dwa. To w sumie może pod koniec odcinka jeszcze się to uda. Ogólnie tutaj pokupowałem wszystko, co było ciekawe, tu, czyli w sumie nic, była tu jedna klepsydra tylko, więc no nic za bardzo. Tutaj dzisiaj są nakrycia głowy i trzydzieści dziewięć procent już, więc za niedługo może być jakiś pierwszy czar. I okej, zwiększymy wytrzymałość trzy razy. I zrobiliśmy tutaj, czy nie? Tak czy nie? No. osiemdziesiąt tysięcy chyba dostałem, to nie spojrzałem. Okej, więc teraz przejdźmy do pupili. Tutaj <laughs> mam dosłownie nadmiar e, owoców. No może nie nadmiar, ale na jutro wszystko, wszystko więcej wydam, ale dzisiaj mam nadmiar. Bo wszystko nakarmione. <laughs> Prawie. Tutaj ziemia nie jest nakarmiona. Ogień jest, woda. A i tak ogień jest najgorszy. Ale mam jeszcze dwa te. Ogólnie też chciałem się dzisiaj pochwalić. Udało mi się zrobić... A nie, jeszcze, czekajcie, jeszcze tu jest jedna walka. I czy będzie pięć tego, pięć owocków dzisiaj dostanę, czy też nie. Chciałem się już pochwalić, że dostałem dzisiaj pięć tych śliwek. A czy dostanę? To zgaduję, że tak. No. Dzisiaj dostałem pięć śliwek. No. Jeszcze miałem trzy z wczoraj. Więc no, teraz tego. Woda jest najbogatsza w owoce. Okej, tutaj w ogóle wszystko zrobiłem, więc okej.
A je-, jeszcze tutaj udało mi się poprzekliki-, poprzeklikiwać tego właśnie dyniaka, tylko dzisiaj właśnie będę musiał to zrobić. A i tak siedzę do nocy i oglądam Netflixa, więc i tak to zrobię. Okej, tutaj świetle chyba nie udało mi się, tutaj udało mi się tego odblokować niedosyta. Chociaż nie wiem, czy to nie było do tego na ostatnim odcinku. Tego mi się udało odblokować ry-, ryczałt, no. Tutaj jeszcze ek-, tego cząb nie umie tego pokonać, no niestety. I tutaj w poniedziałek muszę. I chyba gdzieś jeszcze tu jeszcze poniedziałek, no właśnie poniedziałek noc. A jest dzisiaj sobota. Jakby co do kolejnych odcinków, to chcę powiedzieć, że najbliższy odcinek najprawdopodobniej będzie we wtorek, bo we wtorek mam czas jakby, żeby nagrać rano ten film. A wiecie, rano jest trochę lepiej, bo wszystko jakby mogę z wami ogarnąć i po prostu będzie ten film trochę dłuższy. Więc ma-, e, więc ogólnie najbliższy film najprawdopodobniej we wtorek, a jeżeli coś naprawdę coś takiego ciekawego się stanie, czyli nie wiem, na przykład odblokuję wieżę, chociaż wątpię, że to się stało, bo mam sto dwudziesty szósty poziom, no to dwadzieścia pięć poziomów. Ale no, jednak jest e, e, Weekend Expand, to może się uda. Okej, mam darmową próbę, a jeszcze tutaj trzeba zrobić tego. No na razie no na dziesięć procent nie zbiłem, niestety. Dzisiaj dwa procent mu zbiłem, to, to daje mi za dużo. Okej, co teraz? Chyba tego demona właśnie muszę teraz spróbować pokonać. No ogólnie lepsza z ręka, ale trochę gorzej z życiem. Wystarczyło, żebym się skrzesił. W sensie to spróbuję się tak wskrzesić, to może się uda, bo to jest niestety zwiadowca, no to tutaj <laughs> mamy problem po prostu. Z tym, że on może po prostu uniknąć wszy-, wszystkich moich ataków. No właśnie. Hm. Fajnie. Okej, twierdzę dalej się robi, twierdza na poziom jedenasty, ale udało mi się już, siedzę i klikam, e, tego zaatakuj tutaj i udało mi się już tyle zebrać, chociaż i tak mi się daje, nie starczy na twierdzę dwanaście, ale teraz na razie teraz skończę z budową twierdzy, bo chcę tutaj sobie rozbudować kwaterę trochę, bo mam na ósmy. Tak samo chyba kopalni już powoli trzeba będzie, bo na dwusetnym już będę musiał mieć na dziesiątym, żeby odblokować serce ciemności, czyli do podziemi klucz. Nie jestem pewien, czy na dziesiąty, ale ch-, też nie jestem pewien, czy na dwusetnym poziomie, ale chyba tak. Nieważne. Okej, w gildii w sumie za bardzo nic się nie zmienia. No, ogólnie jestem coraz wyżej <laughs> bynajmniej. Okej, więc teraz przejdźmy do tych walk szczęśliwych. Ej, gdzie to było? Tutaj siedemnastego. To zacznijmy od tej zjawy, bo to chyba dwa są mag-, magowie. No, dwa są magowie, tamten też. I tutaj z-, zobaczcie, ile mi się H P zostało. Może nie jest naj-, najmniej, ale Ale już poszczęściło mi się. No, dwadzieścia tysięcy. I dostałem właśnie e, fajny epik, który założyłem i ten właśnie ep-, ten epicki to jest chyba pierścionek, który właśnie dzisiaj spotkaliśmy, to właśnie był mój stary. Okej, jeszcze tutaj mamy istotę pod... Po, po, nie umiem tego przeczytać. Poza, poza, zie, poza ziemską, no. Tutaj też mi się udało z nią wygrać, ale to też jest mag, więc to nie było aż takie łatwe dla niej. O, tutaj, nie, tutaj jeszcze bardziej. tysiąc trzysta. W ogóle nie zauważyłem, że to tysiąc trzysta mi się stało. Ale no, trochę szczęścia mam jednak. Wczoraj bynajmniej miałem. Okej, zakryjcie w też szkołę, bo dzisiaj tego jeszcze nie robiłem i udało mi się parę monet. Chociaż wam powiem, że to jest trochę trudne, jeżeli albo dostajesz, dostajecie jedną monetę, i, a i tak wam tego nie zawsze da. Po prostu, albo nawet jeżeli tego wiecie, ja siedzę na Shakesie i ta reklama leci, a nie zawsze nawet mi da te cztery tego, czy jeden nawet. Co ciekawego, czy no, drewno zawsze się przyda, bo tutaj mam deficyt drewnia, a na tym, na S trzydzieści sześć jest odwrotnie dosłownie. Chociaż już to się trochę wyrównuje. Okej, jeszcze zaatakujemy kogoś w sumie tego, bo tutaj już mam sześćdziesiąt procent klasera. A i tak jeszcze co do klasera, bo tutaj udało mi się osi-, zrobić jeszcze jedno osiągnięcie. Wczoraj chyba. Właśnie tutaj górnik wydobądź sto rzeczy z kopalni i chyba to jeszcze mi się udało. Ja nie jestem pewien. Chyba, chyba tak wczoraj. Ale to mi się najważniejsze, że to się udało. sto klejnotów już wydobyłem w ciągu chyba ponad tygodnia. Ale jest fa-, fajnie. Okej, tutaj co do pupili to już właśnie to chyba już wam pokazywałem. I ogólnie chyba to wszystko. A i jeszcze tutaj właśnie ten gra, gra, e, gral udało mi się zdobyć, ale to już dawno chyba. No bo skoro już mam arenę. Okej, chyba udaje się już następne. No na sto trzeci, pięćdziesiąt tysięcy co sześć minut. Okej, więc niech ta arena się robi, a, a nie, jeszcze trzeba atak zrobić jakiś. Trzeba poszukać kogoś. Mam nadzieję, że cięcie nie będę musiał robić. Chodźmy jakieś pięć tysięcy może. Poszukajmy kogoś. Teraz na razie s-, staram się tak mniej więcej po kolei to robić, czyli nie, na-, najpierw kolekcjonuję te, jak się nazywa, kosztowności to chyba się nazywa w klaserze. No i teraz szukaj, sz-, poszukajmy czegokolwiek. Okej, jest kluczyk. Chyba klucze w ogóle mam skończone już. Fajnie właśnie teraz bardzo to ułatwia te, ten, nie jak się nazywa, ale <laughs> to, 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 to coś, co podświetla itemy. No, klucze już mam wszystkie. Okej, więc teraz możemy przejść na S trzydzieści sześć, tak? Tam też trochę chyba jakoś pokonałem. Znowu się pomyliłem. Okej.
No tutaj ogólnie mam niby tego, ale no na potrzeby odcinka sobie możemy trochę porobić tych. W ogóle siedem milionów. No. Okej, tutaj no, za bardzo się nie zmieniło, udało mi się dzisiaj już dobić do dwa i pół tysiąca. Teraz tu próbuję, ale wątpię, że to się udało już w tym jakby tej ofierze. No wątpię, bo jest dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt, a dwa tysiące pięćset potrzebuję. Okej. Tutaj właśnie trochę się to buguje, no nie wiem czy na Steamie tylko, czy na przeglądarkowej też, ale że po prostu wszystko miga. Okej, tutaj e, mam dziesięć klepsyr, więc fajnie. Nad jedenaście. Okej, zrelarujmy sobie to. Może ci będzie, ale niestety nie. No niestety tutaj za piętnaście grzyba, ale dzisiaj z kalendarza nieadwentowego udało mi się właśnie eliksir żywotności dostać. W ogóle zapomniałem seta sobie włożyć. Te, I do mojego seta misjowego jest jeszcze jedna rzecz. Nie wiem w sumie jak to ma działać, ale mam nadzieję, że to będzie działać, czyli szansa na, na legendarne artefakty jedenaście procent. Tak poza tym w ogóle pierwsza misja, którą dzisiaj zrobiłem, wiecie jak to była? Epikiem. Serio. Nie zrobiłem screena, ale pierwsza misja właśnie dzisiaj to była z epikiem. Więc ja, ja się cieszyłem. Okej, w sumie tutaj możemy kogoś na arenie, w sumie może spróbujemy zaatakować. No niestety się nie udało. Tutaj też w sumie trochę się wziąłem za klaser i e, trochę porobiłem tych itemów z mniej więcej mojej pozycji już. Parę, trochę mi brakuje. Bardziej na magu to chyba widać, tylko które to było. Już nie pamiętam. O, to było ta kolekcja, to jest, to jest na, to na pewno. Więc te parę z tych rzeczy udało mi się już z tego zdobyć. Tutaj za bardzo jeszcze ataków nie robiłem, bo mówię, że bardziej siedzę teraz na S trzydzieści osiem niż na S trzydzieści sześć, ale ja też wchodzę. Okej, udało się, więc fajnie. Możemy znowu nakarmić e, szlałęża. A w ogóle spróbuj, może dzisiaj się uda. E, Poseidonga pokonać, bo mamy dziewięćdziesiąty poziom, a on ma siedemdziesiąty, więc jakby już jakaś różnica jest. Okej. No nie wiem, bo ogólnie... A w sumie... <laughs> Ojoj. Ej, to jest nawet już do zrobienia, mi się wydaje. Bo to jest mag, a to jest wojownik, więc jakby to powinno się kontrować, ale się nie kontruje. Jeśli może się kontruje, ale nie wiem. Okej, więc teraz sobie zmarnowaliśmy tego, ale... Czekajcie. Teraz przejdźmy może do twierdzy, bo jeszcze mam pokazać walki. To porobiłem i coś tam się chyba udało. Okej, no tutaj jak widzicie <laughs> mam tylko dwa razy więcej drewna. Okej, może zobaczmy, jaki atak może będzie.
No jest, za sto siedemdziesiąt tysięcy. Więc fajnie. Coś jeszcze? Jak widzę, nie. Okej. Teraz przejdźmy sobie do podziemi. Tutaj podbieram wszystko, jeszcze odbierałem, więc tutaj za sześć godzin w ogóle już będzie komnata tortur na poziom piętnasty. Ja powinienem poczekać na to, ale już mi się nie chce, szczerze. Bo za sześć godzin to tu już będzie af-, tego warta robiona, <laughs> a będę siedział po prostu na Shakes and Fidget. No, no to oczywiście, że będę się siedział na Shakes and Fidget, ale na S trzydzieści osiem. I tam będę po prostu robił trzy paski. Okej. Teraz gildii w ogóle... Zmieniłem gildię, bo ta ma trochę lepszy skarb, trener i skarbiec, bo tamta miała z tego co wiem chyba jakieś sto dziewięćdziesiąt coś, a tutaj jest dwieście dwieście już na maksa, więc jakby tutaj fajnie. Więc fajnie, że mam już z tym gildii, która ma dwieście dwieście. W sumie to tyle jest bardzo zmian. <laughs> Okej, teraz tutaj... Czekajcie, do szesnastego by było. Ja nie jestem pewien. Tak, to było to. Udało mi się przeklikać jedną osobę w Esterosie. W sensie za darmowego grzyba, ale <laughs> udało mi się jedną osobę. Zobaczmy tą piękną walkę. Ogólnie ten Berserk jest do, naprawdę dobry do lochów. Tutaj trochę szczęście mi się to udało. No i udało... Czekajcie, to nie jest ten hełm. A to jest ten hełm, to mam dwa hełmy teraz. No, dwa epickie hełmy. Okej, tu jeszcze zakręcimy kołem. Czy ja chcę jeszcze raz grzyba, czy nie? Teraz się kręci. Nie wiem. E, zróbmy jeszcze hazardzistę, bo zapomniałem. No, oczywiście zapomniałem. Okej. I teraz... Ja chyba mam w ogóle głos wyciszony. <laughs> Shakes and Fidget, super. Za chwilę zobaczę. No niestety nic. Akurat wrzucałem coś dzisiaj. Wiecie, to jest w ogóle dobre dla mnie. To jest na wszystkie cechy, no tak średnio. A to jest w ogóle bez krytego, no to możemy to wrzucić. Tylko czy ja dzisiaj coś tu wrzucałem? To jest największy problem. Nie, nie wrzucałem, okej. Czy za-, czy zwiadowca, zabójca chce? Nie. Okej, to jest na wszystkie cechy, to i tak chyba mu się to przyda. No, no to lepsze dla niego, czekajcie, co to było? A, to jest czapka. <laughs> Się zastanawiam już, co to. Okej, dajmy mu w sumie pięćset siedemnaście, bo i tak prędzej czy później dropnę. Okej, a to w sumie możemy zostawić i wrzucić jutro do toalety. Okej.
I w sumie, czekajcie, jeszcze wróćmy w sumie sobie, wróćmy się, wróćmy się na S trzydzieści osiem. Chcę zobaczyć, czy ja mam dźwięk. W teorii mam, ale w praktyce widzę, że nie. Ma, nic nie słyszę. Nie wiem, czy to przez O B S-a, czy w sensie ja nie mam O B S-a, ja mam Streamlabsa, to nie wiem, czy to przez Streamlabsa, czy co. Ale okej, tutaj jeszcze jedno, jakąś misję możemy porobić, bo mam niszczy klepsydry trzy. No widzicie, ile expa w ogóle tutaj. Więc teraz jest jakby sto, sto pięćdziesiąt więcej expa, bo jeszcze jest no tego z okazji koronawirusa tego, jakiś event, z tego co wiem, był o tym odcinek, więc e, tego jest on prawie najpopularniejszy, więc chyba znajdziecie. Po prostu wejdź, wejdźcie na kanał. A w ogóle jak wam się podobał mój nowy baner? No ja wiem, że jest bardzo piękny. Tak, e, robiłem go w Paincie przez pięć minut. Ale jest wreszcie jakby dobrze upozycjonowany jakby tego nazwa. A wcześniej tak nie było, więc jakby progres w robieniu banerów to, to na pewno. <laughs> Okej. Okay. Czy, czy tu mogę sobie... Nie, nie mogę. To jest w sumie na maksa dajmy i w sumie musimy już kończyć ten odcinek, więc ja wam dziękuję za tego filmu. Widzimy się najprawdopodobniej we wtorek już, rano. W sensie rano ja to nagram, ale czy rano ja to wrzucę, tego nie wiem, ale zgaduję, że jakoś po południu. Bo jeszcze muszę miniaturkę zrobić, a więc widzimy się w kolejnych odcinkach oczywiście i pa pa.